Witam w mojej kuchni karpiowej. Wcześniej robiłem orzecha, pokazywałem Wam go orzecha zanętowego, którego robiłem z chili, paprykami. Teraz będę robił sobie przynętówki, które ugotuję. Tak samo, pierw oczywiście zamoczę. Obrócę Wam tu teraz ten ekran. Macie przynętówki. Będą z Massive Bites. To jest orzech. Łapie tą ostrość, czy nie złapie? Może tu będzie lepiej widać. Nie złapię, muszę zmienić kamerę. No ale mniejsza z tym, to jest Gigantos orzech. Tak wygląda suchy. Po namoczeniu będzie dużo, dużo większy. I robię sobie dwie porcyjki. W sumie podzielę ten kilogram na cztery. Dwie będą z ostrymi paprykami. Znaczy dwie. Jedna porcja z ostrymi paprykami. Drugą zrobię z czosnkiem. I to wszystko ugotuję i porobię to sobie w słoiczki, które będę zabierał sobie na ryby, i te gigantosy orzechy będą tylko i wyłącznie na włos. A tamte są, które robiłem wcześniej, Wam pokazywałem, z tą papryką chili. Tamte będą tylko zanętowe. Dobra, zabieram się za krojenie tego i namaczanie. No i dobra, biorę sobie, otwieram paczuszki. Paczuszkę, paczuszkę jedną, bo mamy tylko jedną. I tu jest kilogram tego. Proszę, orzech gigantos. To jest kilogram. A więc wezmę sobie ten kilogram, wziąłem wagę, przygotowałem. Ten kilogram, żeby mniej więcej równo sobie podzielić, to sobie odmierzę na cztery części. dwieście pięćdziesiąt gram. O. No, dwieście pięćdziesiąt jedna porcyjka. Wrzucamy to do garka. I druga porcyjka. Się wytarowało. Druga porcyjka. Tak samo dwieście pięćdziesiąt gram.
I zostanie nam to na jeszcze dwie porcje, które będę robił już na słodko. Jedną zrobię sobie chyba truskaweczkę, a drugą zrobię wanilię, ale to jeszcze jest sprawa do przemyślenia. No i dobra, to zalewam teraz sobie oczywiście wodą. Jedno i drugie. Do jednego będę skrajał paprykę chili, a do drugiego czosnek. No i tak pokrojoną papryczkę. Dwie sobie zostawiam, ale to wam pokażę później już. Znaczy może pokażę. Powiem już teraz. Zostawiam sobie dwie takie najmniejsze zostawiłem. Je przekroję na dwie części cztery i później po ugotowaniu już tego orzecha włożę je tak w całości do słoiczka z tymi orzechami, żeby sobie tam jeszcze nabierało tego aromatu ładnie. To wsypiemy teraz. Który jest większy? To jest większy garnek. Dobra. No. I to odstawiam na dwa dni. Niech to się ładnie wymoczy. Wstawiam to na balkon, bo w domu tak daje po nosie ta papryka, że ostatnio sam nie mogłem wyrobić. A przy gotowaniu, ojej, nozdrza zatkane całe. Dobra, teraz do drugiego będę robił czosneczek. No dobra, czosneczek już mamy obrany. I teraz wam powiem taką ważną rzecz, którą ja tak robię. Ważną, ważną, nieważną, każdy zrobi po swojemu. Ja ten czosnek nie kroję, nie siekam, nie tnę, tylko wyciskam w prasce. Ponieważ wtedy ma dużo większy aromat i moc. I myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie. Znaczy myślę, jestem przekonany, że to jest lepsze rozwiązanie, żeby ten orzech jednak tym czosnkiem przeszedł. Także bierzemy się za wyciskanie bezpośrednio do gara. Będę potrzebował drugiej ręki, bo będę musiał ten czosnek stąd obciąć, bo on tak do końca nie chce wychodzić.
O. No i to będzie trzeba sobie pomóc nożykiem. Także potrzebuję drugiej ręki. No i poszło elegancko. Zobaczcie, jak tam sobie pływa ten czosneczek. A i tu jeszcze mam jeszcze ostatni ząbek. O. No i dobra, i tą końcóweczkę obciąć. Teraz obciąć, zeskrobać. Hu, ale daj po nosie. Tam resztę też tu wrzucimy. O. Pięknie. Się opłuka od razu. Muszę wsadzić tu rękę. O, od razu tam się z środka wypłukało. No. Teraz to trochę jeszcze zamieszam, żeby się to porozdrabniało. Tak to wygląda. Tego orzeszka od razu usuniemy. I coś się nie chce utonąć. No, jeden orzeszek na pół kilo. Także jest dobrze. No i dobra, i to wszystko wystawiam na balkon, żeby mnie żona nie stłukła za te zapachy piękne. No i za dwa dni gotowanko. Oczywiście też jak będzie w pracy. A potem w słoiczki. Słoiczki już mam też przygotowane. Słoiczki i będzie orzeszek przynętowy, jak znalazł. Zobaczcie, co się dzieje. Połowa marca. siedemnasty. A ja go za tydzień na ryby jadę. I orzecha muszę gotować. No i gotujemy orzeszki. Po dwóch dniach namaczania. Gotujemy. Dzisiaj jest siedemnastego marca. A zobaczcie, co się dzieje na dworze.
A ja za tydzień na ryby jadę. Takie płaty walą. Po prawie trzech godzinach już orzeszek z chili się woda wygotowała, już go wyłączyłem, jest gotowy. Ten jeszcze z dziesięć minutek, żeby było mniej wody trochę. Mam nozdrza tak przeczyszczone, że przesada normalnie. Kichałem z pół godziny. Tak daje, że szok. Tu mam przygotowane słoiczki i zaraz będę to dawał w słoiki. W sumie to zaraz tego z chili to już mogę dawać. Stawię tu kamerę. No teraz żeby tylko trafić. Będzie ciężko. Dobra, bo chyba już będzie za dużo tej wody. Dorzucę orzecha. No i prawie że idealnie wymierzone. Zostało mi tyle, to do jakiegoś malutkiego słoiczka z tamtych też mi pewnie tyle zostanie, to już to pomieszam jedno i drugie w jakiś mały słoiczku. Tu jeszcze teraz dodam tą papryczkę, której wcześniej wspominałem, że zostawiłem. Dwie sztuki. Skroję je na cztery części i włożę tam do środka. Deseczka.
Tak to pokroiłem. I teraz wkładam tutaj ładnie o do tego słoiczka. Pójdź, proszę tutaj w pionie, bo tak wygodniej jest włożyć. Jeszcze to później dopcham łyżką, bo nie chcę wkładać palucha w gorące. O. No i dobra, jeszcze do pełnego można trochę dołożyć tych orzeszków. Nie. I wcale tak dużo ich nie zostało. Hmm. Pięć orzeszków zostało. Z dziesięć. Jeszcze upcham, a co tam? Już nie będę drugiego słoika robił. Proszę. Można, można. Nie zostało nic. Stawiam do ostygnięcia. I zaraz przelewamy drugi. O, już wychodzi. No i orzeszek z czosnkiem już też doszedł do siebie. Też go przelewamy tutaj. Trochę więcej wody jest. Może być trochę więcej. Resztę łychą. Tu mam przygotowany, pocięty już czosnek. <clears throat> Trochę wrzucimy. Nakładamy dalej.
Tutaj chyba go trochę więcej wyszło. Ładnie, zobaczcie, jakie wielkie. Super przynętówki. <clears throat> Dalej czosnku. Żeby był zalany, przykryty. Może też się tu wszystko zmieści. Chociaż wątpliwa sprawa. Szkoda każdego ziarenka, szkoda. Tu się jakieś jajco zrobiło. Tu się skupiam na <laughs> nabieraniu. Nie widzę, co filmuję. Tak to jest telefon w ręce. No i dobra, zgarniemy jeszcze ten czosnek, który tu został. O, on przy gotowaniu dawał, ja cię. No super. Jeszcze jedno. He. Elegancko, profesjonalnie zrobiony orzech. Chili i czosnek. Staropolska kuchnia karpiowa powinno być. Dobra, jeszcze wam coś pokażę, co ja tutaj jeszcze sobie wymyśliłem. Zobaczcie teraz, jakie eleganckie, profesjonalne etykiety. Jedna będzie na czosneczek naklejona, tylko jak przestygnie. No, zobaczcie, jak będzie pięknie. <laughs> A druga będzie na papryczkę. Eleganckie, profesjonalne. I tu wam zdradzę jeszcze, jakie będą smaki następnych orzechów. A za chwilę wam pokażę, jakie będę przygotowywał. Bo tutaj już nie będziemy wrzucać truskawek i bananów.
Zobaczcie, kupuję takie aromaty w proszku do żywności. Jest do lodów, do ciast. Zobaczcie, jeden jest bananowy, drugi truskawkowy. Najważniejsze, żeby były odporne na temperaturę, żeby nie traciły swoich właściwości podczas gotowania. Jest dziesięć gram, pięć gram dodaję teraz, jak moczę orzecha, a drugie pięć po ugotowaniu, jak już będę wlewał do słoików. Trochę truskaweczki. Dobra. I do drugiego bananka. Na oko. No. Teraz to zamieszamy ładnie. Zimna woda. Ale będziemy gotować. To się ładnie wszystko rozpłynie. Zimna woda, bo na balkonie stoi. Postawiłem na balkon. Zobaczcie, gotuję dzisiaj te orzechy na słodko. Po dwóch dobach moczenia. I tak o, wcześniej, tak jak pokazałem, dawałem te yy, aromaty w proszku do nich po połowie, po pięć gram. A teraz do gotowania dodaję kolorowy cukier do waty cukrowej. Do wypieków.
No i mogę mi zostawić.
A córka krzyczy, że <laughs> mam jej zostawić do waty cukrowej. Banan i truskawka. Sypię po pół i tak pół zostanie. Chcesz pół? Dobra, zaczynamy sypanie. Dobra, otwieramy. Pierw truskaweczka. O.
No i sypiemy. Zamiast zwykłego cukru taki cukier, to jest kilogram. Spokojnie połowę wsypiemy. Od razu zobaczcie, jak barwi. Połowę, ale wiecie, zapachy są w porównaniu do poprzednich. To jest cud, miód, malina. Wcześniej był czosnek, to dawało z tego gara, jak nie wiem. A teraz proszę, truskaweczka. I teraz tworzymy bananka. O kurczę, ale zamknięte. Muszę odłożyć telefon. Dobra, poszło. O kurde, ale nasypałem. I tu mamy bananka. I tak samo połowę. Będzie żółciutki. Jeszcze trochę. No, jest połowa, jest. No i dobra. Zapełtamy. O, ale pięknie to pachnie. Tu już jest czerwono. Tu żółto. O, tak żółto to, to tak nie widać wszystko. Ale będzie super. No. Tanio, dużo i będzie słodko. Już minęły prawie trzy godzinki. Już orzeszki dochodzą. Bananek i truskaweczka. Słoiczki gotowe. Zaraz będziemy to przelewać i wsypywać nasze aromaty. Jeszcze z dwie minutki, żeby za dużo wody nie było. I będę przelewał. Ja tu gotuję znowu orzecha. Mamy dziewiętnastego marzec, a za oknem tragedia. Sypie i to równo. Dwa stopnie na plusie tylko. Dobra, orzeszki mamy przelane już do słoiczków. I teraz bierzemy nasze aromaty. Tą resztkę, która tu została. I zasypuję to tutaj. Zasypuję i to wybełtam wszystko i zamykamy tego orzeszka. Rozbełtamy, żeby to się rozpuściło.
Proszę. Żeby się nie przykleiło do pokrywki, to to zamoczymy.
Nie jedz tego, tata. Nie wolno jeść.
O, schowamy pod spód. Trochę pobełtamy. No i dobra. Zakręcamy. Zamieszamy, czekamy, aż ostygną i naklejamy etykiety. Tak prezentują się finalnie moje słoiczki z przygotowanym orzeszkiem przynętowym, który będzie stosowany tylko i wyłącznie na włos. Naklejeczki ponaklejane będzie cacy.